Ahoj kamraci! Niech ten filmik was pokrzepi i wzbogaci. Moi mili, mam coś dla was dzisiaj fajnego. Jest to strona, która nazywa się mixkit.co. Mamy na tej stronie naprawdę wiele tutaj, czy też filmików, czy też no, jakichś dźwięków do pobrania możemy wykorzystać w swoich produkcjach. Naprawdę, no jest to bardzo fajna strona. Jak to działa? Wpisujemy, jaką frazę mają tutaj nam znaleźć robaczki. No i na przykład interesuje mnie niebo. I co? Co my tutaj mamy? O proszę. No mamy jakiś zachód słońca mamy ładny i na przykład chcielibyśmy... O proszę, no mamy. Filmik trwa 10 sekund. Możemy w wersji ściągnąć HD lub Full HD. No i co? I klikamy download. I co? No i już tam się pobrało, moi drodzy. I możemy go wykorzystać w swoim filmiku. Proszę Państwa, myślę, że jest to fajna strona. No ma tutaj jakieś efekty dźwiękowe też do wykorzystania w swoich produkcjach, na przykład. O proszę. Albo o jakieś świerszczyki, czy to... O, psy nawet możemy sobie dodać do swoich filmików, do swoich produkcji, do czegokolwiek tylko zechcemy. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętaj, aby polubić ten filmik, zostawić subskrypcję lub cokolwiek napisać. Będę wdzięczny. No i będzie to mnie motywować coraz bardziej, żeby wstawiać naprawdę dobre, ale to bardzo dobre materiały. Elo, pozdrawiam serdecznie.